Witam serdecznie, Pasieka Pola, dwudziestego drugiego maja. Piękny już koło południa mamy. Dzisiaj sobie zaglądniemy do tych matek, co były poddane. Odbezpieczymy klateczki już do końca, żeby matki mogły zostać uwolnione i kukniemy do tych, co były pierwsze poddane w tych odkładach jednoramkowych, czy może się już unasieniły. Było dwa dni ładnej pogody, dzisiaj też ładna. Zobaczymy, czy te matki są w ogóle, jak to wygląda. No fajny drugi dzień, noszą już z akacji, latają. Tam koło domu rośnie dużo tych akacji, bielutko, pięknie pachnie od rana. Tylko huk, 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 bardzo fajnie, że coś się w końcu dzieje. Także zaczynamy, zaglądniemy sobie najpierw do, do tych y, krainek dobra, co były poddane. Uwolnimy je do końca. Ok, i tu mamy tę kraineczkę poddaną ostatnio. Więc zrobimy sobie szybko tutaj wgląd do, do tego odkładziku. Troszeczkę ruszymy. Wyciągniemy klateczkę, zobaczymy jak to, jak to wygląda. Pszczółki na niej siedzą. Matka żyje. Wyjadają pięknie. Budują troszkę wosku na tym. No jest ok. Myślę, że jest ok. Strząchniemy pszczółeczki. I już tutaj odbezpieczymy tą klateczkę. Ile mogły, tyle wyjadły, widzę. Ile dostały. Ale zabezpieczenia, kurde, blaszka. Powiem wam, pancerne. No pancerne zabezpieczenia przy tych klatkach. No nie idzie tego dłutkiem wyciąć. No nie idzie tego dłutkiem wyciąć. Ale myślę, że już jest ok. No i wkładamy ją z powrotem.
Niech się dalej dziewczyny tam dobijają do matki. Ale wygląda na to, że zaakceptowana fajnie. Nic się tutaj złego nie, nie dzieje. No to idziemy do następnej. Ok. Mamy tutaj kolejną. No tutaj pszczółki jest dużo, proszę bardzo. Już coś tam zaczynają sobie budować tą węzę. Się zrobiło ciepło. Matka żyje. O, tu już się dostały. Super, tu już wymiana ze świtą jest. I reszta pracuje. Ok, troszkę ich tutaj strzepniemy, żeby móc się dostać do reszty. Dziewczynki, uwaga jeszcze. Jeszcze chwilka. No ale to zabezpieczenie, ja cię kręcę. No fajnie, fajnie, fajnie. Jeszcze tak sobie kuknę. O, jedzonko tu jeszcze mają. Cała rama tu była dobite ramy zimowego pokarmu, także na razie mają co zajadać. Za tym też coś latają, widać później. Więc jest w porządku. Okej. Okej, trzeci odkładzik z naszą dobrą. No już z pyłu ochrony mateczniki tu budują na tej węzie. Zaraz zobaczymy, jak one tę naszą mateczkę tutaj potraktowały.
Ok, ciasto tam już praktycznie do świty wyjedzone. Ok. Matka żyje. Jak tu zachowanie? Wosku budują troszkę tutaj. Języczki wtykają pięknie. Nie żądlą. No jest ok, myślę. Urywamy to ostatnie zabezpieczenie, ale zabezpieczone. Gra. Ciasto wyjadają. Więc ja tu myślę, że tutaj się nic nie powinno wydarzyć. Wszystko raczej ściąłem fajnie. Więc ja tu nigdzie nie podejrzewam, żeby mi coś zostało, bo strząknąłem wszystkie pszczoły wtedy. Jeszcze się ostatki czerwi wygryzają, jedzenie świeże jakieś sobie znoszą, jedzonko u góry. No nie, nie. Tu myślę, że się nic nie powinno wydarzyć. Tu jakieś takie miseczka, ale żadnego. O, świeżutkie naniesione. Akacja. Czerw się cały czas wygryza, pierzgę już noszą. Tu jakaś miseczka. Okej, jest w porządku. Jest jak najbardziej w porządku. Klateczka, oj, klateczka odbezpieczona. Wędruje z powrotem.
Troszeczkę tak ją lżej zostawimy. Jest dużo pszczółki, to one tu raz, dwa ją uwolnią. I za trzy dni takie kukniemy, czyli dzisiaj, piątek, w sobotę. W sobotę kukniemy. Czy jest wszystko w jak najlepszym porządku. I okej. I teraz sobie pójdziemy i kukniemy do tych już wcześniej poddanych matek. Ok. I patrzymy tutaj. Jest dość spokojnie. Nic się tutaj wielkiego nie dzieje. Tu są bakwasty podane. Tu mateczki nie widzę. Postaramy się to wszystko zrobić delikatnie, bez dymu. Tutaj matki nie widzę. Patrzymy na tą ramkę powolutku. Jest matuszka. Chodzi ładnie sobie. U góry ramki już jest. Pięknie. Tylko czy ona była już gdzieś? Tego nie wiemy. Patrzymy tu w centralnej części, czy jakiś jajeczek nie widać, ale to raczej, raczej nic nie widać. Nic, na czyściutko. Druga strona.
Patrzymy tutaj w centralną część. Komóreczki wyszlifowane, ale nic nie widać, żadnych jajeczek. No okej. Matka jest, to najważniejsze. Sprawdzimy jak z jedzonkiem. O, jedzenie jest pięknie. Mają, odsklepiają sobie, świeżego podniesione, super. Robić co jest, co jeść mają, robić też co mają, tu matkę trzeba pewnie przygotować do lotu. Może dziś, kto wie, zobaczymy. Pogoda też się zanosi ładna, jest dopiero przed południem. Tak więc zobaczymy. Ok, idziemy jeszcze do tych dwóch do przodu. Ok, teraz te z przodu. Ja im tutaj ciasto położyłem. Mi się tak wydawało, że one tu mają mniej tego jedzonka. Na razie odłożymy na boczek i sprawdzamy. Na razie zachowanie bardzo spokojne. Węze zaczynają budować. Mhm. Patrzymy, czy jest matka. Komórki poszlifowane. No z tej strony naszej gwiazdy nie widzę. I z tej strony naszej gwiazdy również nie widzę.
Może gdzieś na dole. Hmm. No tutaj nie widzę. Kukniemy jeszcze na tej ramce z jedzeniem. Chociaż ona jest puściutka już. Z tej strony nie widzę. Z tej strony też nie widzę. Ona nawet mimo palitka, one są niewielkie jeszcze, więc naprawdę komórki poszlifowane pięknie się świecą. Ale matuszy nie widać. A matki nie widać. Może wyleciała już? Pszczoły się zachowują w miarę spokojnie. No i coś zaczynają wachlować mocniej. No, coś zaczyna się wachlowanie. Mhm. No, coś mi się wydaje, że tutaj chyba matka poleciała i nie wróciła wczoraj. Bo zaczynają wachlować. A nie widzę jej tutaj nigdzie. Nie widzę jej tutaj nigdzie.
Ani na dole, tam nie widzicie, żeby gdzieś... Ani tutaj na tej węzie też nigdzie nie spaceruje. No nic, może już wyleciała na lot, tylko troszkę tak zaczynają mi tutaj wachlować i to mi się troszkę nie podoba. No nic, zobaczymy. Może jeszcze tutaj pukniemy po południu, ale chyba tutaj wychodzi na to, że ta matka nie wróciła. Coś mi się tak wydaje, bo to zaczyna się takie już buczenie, więc to jest całkiem możliwe. Ok, sytuacja wygląda tak. W ósemce tutaj w pierwszym niebieskim matki nie ma, tak jak widzieliście. W dziewiątce jest, nie udało mi się nagrać, bo przegrzewa mi telefon do słońca i mi wyłącza cały czas e, kamerę. No tak to jest nagrywać telefonem. Więc czekamy, żadnych jajek, nic nie ma. Nie widzę po matce, nic tam jej z odwłoka nie wystaje, czy była na locie, czy nie była. Czyli dziewięć, dziesięć matkę mamy tutaj nie znaleziona. Chyba że wyleciała, ale też buczą dziwnie, więc zobaczę może po południu. Jak będzie tylko pogoda, to kuknę, czy jest, czy nie ma. Jak nie ma, no to poczekam jeszcze chwilę. Jeżeli się któraś unasieni, to chyba po prostu połączę i tyle. I dzisiaj jeszcze na pewno będę osadzał rójkę, bo wczoraj dostałem cynk, że jest rójka do wzięcia z orzecha, wysoko <laughs> bardzo. Powolutku jakoś udało się ją ściągnąć, także dość fajna, spora rójka. Jeszcze jeden ul stoi pusty, dostanie rameczki z węzą i po południu ją osadzę. Mam nadzieję, że sobie będzie fajnie pracować. Także na tą chwilę tyle. Zobaczymy jeszcze się przy osadzaniu rójki.
Przeszła mała burza, trochę popadało. Rójeczka do osadzenia jest. Złapana wczoraj, dość fajna. Ul przygotowany, węza. Rójka duża, więc myślę, że jak dziesięć ramek dostanie, to sobie z nimi powinna poradzić. A jak sobie nawet nie poradzi, to, to ubierzemy i tyle. I będzie, i będzie miała tyle, ile potrzebuje. Teraz pasowałoby to jakoś sprytnie zrobić, bo tam wisi pięknie uwieszony, uwieszony kokon. Właśnie zastanawiam się, jak to zrobić. Czy to tak wyciągnąć, czy to mi się nie urwie? Czy nie lepiej strząknąć i wsypać? Kiedyś próbowałem tak, ale to była mniejsza dużo. No, chyba spróbujemy po prostu to strząknąć do środka. Pukniemy troszkę tym i tyle. Skropimy i wsypiemy. Ok. Trochę api, api biofarmy do środeczka. Ok. Żeby mi to tu za bardzo nie latało. I po prostu je wsypiemy. I tak chyba to jest najrozsądniej zrobić. Napakujemy rameczek. Niech się już tutaj goszczą. Wchodzić do środka. Ok. Jeszcze troszeczkę to skropimy.
I zaraz przykryjemy. Tylko jeszcze wyrzucimy tą resztę. Wytrząchniemy. Ok. Jeszcze troszkę, niech się tam liżą pięknie. I sobie wchodzą. No, wskakiwać, wskakiwać. Ok. I szybciutko hop. No, uciekać mi stąd. Uciekać do środka. Opa. I fajnie. I one sobie tutaj. Reszta już wejdzie. Przez mniejszy otwarty mają na mały wlotek. Wejdą sobie fajnie do środka. Z rojnicy wszystko wyskoczy. I powinno być ok. Za dwa dni, trzy kukniemy, co się tutaj dzieje. Także jest ok. Ok, no to na dzisiaj tyle. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.